Moi drodzy, bardzo Was proszę o pomoc i sugestie. Napiszcie je w komentarzach, jak możemy pomóc pracodawcom, żeby chcieli nas zatrudniać. Ja już nie chcę mówić, jakie to romantycznie, piękne. Słuchajcie, mam spotkanie szóstego lutego w Starostwie Powiatowym w Radomiu na sali konferencyjnej i będę mówił do pracodawców. Będą tam również przedstawiciele ZUS. Będę miał na wystąpienie pół godziny, więc to musi być w telegraficznym skrócie, a później będą pytania i odpowiedzi, godzina na koniec. I to będzie też bardzo budujące. Link do tego wydarzenia macie, to się odbywa w Radomiu. Osoby niepełnosprawne też mogą tam przyjechać. Niech nas poznają. Słuchajcie, przez te pół godziny będę oczywiście mówił o korzyściach finansowych, jakie są, jakie są problemy mentalne w działach H R i, i jak zwalczyć te przeszkody, ale będę też chciał powiedzieć o jednej sprawie. Wielokrotnie tam będzie, podejrzewam, będzie, będą maluchy do dwudziestu pięciu osób, przede wszystkim firmy, które zatrudniają osoby niepełnosprawne. I teraz co zrobić, żeby się otworzyły na nasze zatrudnianie? Jednym z moich pomysłów, to już mówiłem na spotkaniu, bo już miałem spotkanie trzydziestego, tak jak wam się chwaliłem, w Powiatowym Urzędzie Pracy w Radomiu, zasugerowałem, żeby pomóc pracodawcom w taki sposób, żeby mieli na przykład dostęp do biura księgowego, które ogarnie dofinansowanie nasze z S O D u, S O D I, bo, bo tak jak zauważyłem, wielu pracodawców nie chce nas zatrudniać, ponieważ nie chce się bawić z dofinansowaniem z P F R O N-u. Wiele biur rachunkowych nie potrafi tego robić i jest tak to przedstawiane, żeby ich tylko nie zatrudnić. Jeżeli taki wykaz byłby na przykład w, w P U P-ie czy dostępny i gwarantowaliby, to jest księgowy czy księgowa, która ogarnie ten temat od A do Z, to już byłaby pewna pomoc. Następna sprawa, słuchajcie, też im zasugeruję, żeby mieli wszystkie opracowaną procedurę i przedstawioną pracodawcy, jak wygląda to od strony B H P, jak wygląda zatrudnienie osoby niepełnosprawnej do pracy zdalnej, jak wygląda, żeby mieli dostęp do treści o umowy o pracę, jak to wszystko ogarnąć od strony B H P. Bo wiecie, no, pracodawca czasem mówi, ja bym zatrudniał osobę niepełnosprawną, ale jak ja mam za to wszystko płacić, mam zajmować się tym, radcy prawni. Nie, to ja dziękuję, ja to, że tak powiem, chromolę, ja rezygnuję. To jest taki bardzo ważny aspekt. Zapraszam Was do, do Radomia. Spotkanie odbędzie się szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Będzie od dziesiątej do godziny czternastej. Lokalizacja Starostwo Powiatowe, ulica Tadeusza Mazowieckiego siedem na sali konferencyjnej. To tak jak wiem, nie trzeba się wcale zapisywać. Zapraszam też również pracodawców. Porozmawiamy, spotkamy się w realu. Macie link pod spodem bardzo do tego wydarzenia.
na Facebooka i bardzo Was zapraszam i liczę na Waszą pomoc. Piszcie. To słuchajcie, to co ustaliłem, to może to być taki cykl spotkań. To jest, jak to mówią, pierwsze koty za płoty, musimy się poznać. Co ja przez te pół godziny powiem? Ale na przykład z przyjemnością bym zrobił im szkolenie dla działów H R, jak pisać ogłoszenia, et cetera, et cetera. My musimy robić wszystko, pomóc pracodawcom, żeby chcieli nas zatrudniać, bo ja się wcale nie dziwię, oni się boją. Ja też bym się bał. Ja otrzymuję mnóstwo telefonów od pracodawców i od niepełnosprawnych i mówią mi o swoich lękach. Jak im nie pomożemy, to będziemy mieli figę z makiem, Fundację PFRON nie pomoże i będzie tak, jak jest. Dzięki.